Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem baranka i my sobie tego baranka postawimy tu, będzie chyba lepiej widać. Tak, tak, zdecydowanie tak, ale żeby nam nie opadał, to, to tutaj kamyczek. Mamy baranka. Dobrze, tutaj jakoś poukładamy, bo niestety, ale nie da się podejrzeć wcześniej, jak robimy. O, dobra, moi kochani. Więc witam Was bardzo serdecznie, drogie baranki, na Waszym czytaniu rocznym na rok dwa tysiące dwudziesty piąty przesłania dla Was. Oprócz czytania takiego tu, których mamy karty przygotowane, to jeszcze taki rozkład bezpytaniowy, czyli co tam same karty chcą powiedzieć, oraz macie czuję, czyli co wasze serduszko czuje, co wam dyktuje. Osoby, które oglądają często kanał, wiedzą, o co chodzi, a inne się nauczą, czyli oprócz takich przesłań macie dodatkowe karty, które już sobie sami wybieracie, drogie baranki, do wyboru. Jeden. Anioł chłopczyk, dwa. Anioł dziewczynka, trzy. Anioł dzidziuś. Wybieracie jedno z tych dodatkowych przesłań. Na, w playliście Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty piąty macie numerologiczne przekazy, ale macie też ogólny o roku dwa tysiące dwudziestym piątym taki przekaz tarotowy, który wszedł dopiero co. I tam też macie wybory takiego wymyślonego przeze mnie rozkładu i to już nie po znakach, tylko po żywiołach, tylko nie żywioł, jaki jest ci przypisany, tylko żywioł, który ci się spodoba, patrząc na obrazki. Dobrze, tyle informacji, a my, drogie baranki, przechodzimy do czytania dla Was rocznego, bo trochę tych karteczek jest. Otóż pierwsze co, aura Twojego roku. Aura Twojego roku to mamy trójkę mieczy i tutaj jest zatytułowane nauka. Także przed Tobą trochę nauki, nauki co wybrać, a co nie, z czym się pożegnać, co zostawić przy sobie i tak troszeczkę ciosów w serce może być, bo ten rok ma za zadanie nauczyć Ciebie, żebyś dokonywał wyboru, drogi baranie, żebyś posprzątał swoje życie i nie robił rzeczy na zasadzie, dobra, jakoś to będzie, pójdę na ugodę, w nosie mam to wszystko. Nie. Tu właśnie będziesz się uczył na własnych błędach. Dlatego warto nie być chaotycznym. Portal, jaki się dla ciebie otwiera, to niezależnie od portalu ogólnego roku, to twój własny, osobisty portal to Olimp. Olimp, czyli otwarcie się na wyzwania religijne, na poznanie rzeczy nowych z dziedziny może nawet i ezoteryki, jeśli do tej pory tam nie zagłębiałeś tych tematów, ale też poznanie, że tak naprawdę możesz wszystko. I to od ciebie będzie zależeć, czy będziesz Bogiem, czy będziesz człowiekiem. Emocje, jakie będą ci głównie towarzyszyć bardzo często, to podziw. Będziesz ty kogoś podziwiał, albo ktoś też będzie podziwiał ciebie. I to będą osoby w twoim życiu, które będą takim twoim motorkiem napędowym. Będziesz podziwiał kogoś, a to doda ci sił po to, żebyś ty się stał lepszy, drogi baranku. Wyzwanie tego roku dla ciebie to wizjoner, uzdrawianie. To właśnie nauczenie się widzenia swojego życia w pozytywach i przyciągania rzeczy wydawałoby się niemożliwych tu do tego świata materialnego. Ale jeszcze oprócz tego aż trzy uzdrawiania chciały ci, aż trzy wyzwania chciały ci wyjść, bo oprócz tego jeszcze walka ze stanami depresyjnymi i takim umartwianiem się, to będzie wyzwanie. Te stany depresyjne mogą cię troszeczkę dopadać oraz osiągnięcie mistrzostwa, uzdrowienie się, czyli jak już coś znajdziesz dla siebie, to w tym celu będziesz tkwić po to, żeby się być najlepszym, najlepszą. Ok? Relacje z innymi ludźmi to masz związek, więc dogadywanie się z innymi ludźmi, porozumiewanie się i trafianie na odpowiednich ludzi w swoim życiu w ciągu tego roku. Uczuciowo to mamy zadowolenie, spełnienie. Samotne osoby będą poznawać troszeczkę tych osób, aż w końcu trafią na tą z przeznaczenia. A w innych sytuacjach poprawy związków, poczucie spełnienia, a tam, gdzie jest źle, to w końcu wybrania jakiejś drogi, nie tkwienia w czymś. Oczywiście pamiętajcie, sprawdzajcie też ascendenty i księżyce. Jeśli chodzi o wasze finanse, masz kartę cesarza i piątkę mieczy, więc tak.
Trzeba będzie coś spłacać. Może raty, może kredyt, może przyjdą jakieś dodatkowe zobowiązania, ale generalnie też w zanadrzu jest jakaś dodatkowa umowa, dodatkowy kontrakt. Na kredytach uważajcie, bo będą zdziercze. W waszym zdrowiu. No i definitywnie wyszła wam karta stricte zdrowia, więc to już jest znak, żeby szczególnie zwrócić uwagę na swoje zdrowie i macie chmury, więc raz z górki, raz pod górkę, emocjonalne wypranie, przemęczenie, chęć odpoczynku. Takie macie tutaj główne tendencje. Natomiast co dla was w poszczególnych miesiącach, takie hasło przewodnie danego miesiąca? W styczniu, moi kochani, macie tutaj, co wy tu macie? Siódemkę pentakli i cesarza. No więc koniunktura idzie w górę, będą ważne sprawy finansowe, decyzje, jakie podejmiecie, będą rzutować na cały następny rok. Luty. Pierwsza karta Król Pentakli, druga szóstka pentakli. Mam zyski, udało mi się wygrać to, co zamierzałem, nawet lepiej niż myślałem. Czyli jeżeli mieliście jakieś sprawy o alimenty czy jakieś inne, to będzie lepiej niż myśleliście, ale też jakieś dodatkowe zyski może wpłyną, lepsze kontrakty, coś nowego znajdziecie, więc tutaj głównie sprawy będą dotyczyć finansów w tym miesiącu. Marzec. Co mamy w marcu? W marcu takie wewnętrzne zmęczenie, przemęczenie, takie troszeczkę rozterki duchowo-uczuciowe i zdecydujecie się być może na jakiś wyjazd, na odpoczynek, na jakiś wypad do znajomych. Zainwestujecie w siebie, może rehabilitacja, może sanatorium. Kwiecień. W kwietniu jakieś zaproszenia na imprezy, spotkania ze znajomymi, głównie zadowolenie, ale też poczucie, że jesteście źle oceniani albo nie pasujecie do jakiegoś towarzystwa. Maj. A w maju, jeśli odważycie się ruszyć gdzieś, zmienić coś, to jest tutaj karta zwycięstwa na każdej niwie, czy to finanse, czy to zdrowie, czy to uczucia. Tylko ważne jest, żeby się ruszyć i coś zadziałać w tym kierunku, tak? Poza miejsce zamieszkania.
Czerwiec. A w czerwcu będzie to was kusić, to was wabić, to nas nęcić. I uwaga, nie inwestujcie w giełdę, bo możecie stracić na giełdzie. Nie, nie przekrywajcie fortun w totolotkach, bo tutaj może być troszeczkę nie tak. Karta radzi, zatrzymaj pieniądze przy sobie, nie wydawaj na to, co ci się wydaje, że jest lukratywne. Lipiec. W lipiec tendencje macie do rozdrażnienia, do kłótni, do poczucia samotności. Inni będą wyjeżdżać, a wy będziecie się złościć, że ciągle gdzieś y, musicie coś robić, działać. Także nastrój barowy, może spotkania z przyjaciółmi, tak, ale też no, taki troszeczkę y, humor y, czepialski może wam się włączyć w lipcu. Sierpień. A w sierpniu będziecie mieć dużo na głowie związanego z rodziną, z bliskimi wam osobami, z dziećmi, z drugą połową, możliwe wyjazdy. I przez te wyjazdy takie pracowanie właśnie troszeczkę dłużej, wzięcie więcej obowiązków na swoją głowę, by to się udało. Wrzesień. Wrzesień bardzo burzliwy. Jakieś dyskusje, rozmowy, kłótnie, wywalczanie tego, co, na czym ci zależy, ale musisz mieć solidne papiery, solidne argumenty, tak? Ktoś chce cię na coś naciągnąć, nie daj się. Październik. W październiku czujecie, że w końcu wam się udało, jesteście przemęczeni, zmęczeni, ale pewni siebie i dumni. I tutaj trzeba postawić na jakiś relaks, ale też coś wybrać, ponieważ będzie wiele opcji i nie da się wszystkiego zrobić na raz. Listopad. Zadowolenie, spełnienie, single albo osoby szukające kogoś do bycia razem, to tutaj macie spełnienie, zadowolenie, randki, spotkania, wyjazdy i to taki właśnie dla was czas. Niby jesień, niby deszczowo, a w waszym sercu będzie kwitnął maj. I grudzień.
Co my mamy w grudniu? Ósemka pucharów i dwójka pentakli. W grudniu takie poczucie, że brak jedności z rodziną, chęć spotkania się z bliskimi, zastanawianie się, co zrobić, żeby był, być razem, żeby coś weszło w życie fajnego, tak? I dwójka pentakli, więc takie analizowanie, na co wydać pieniądze i czy może uda mi się w końcu w tym roku może zrobić święta u siebie, albo pojechać do rodziny, albo spotkać się z kimś. No taki, taki przytek. Warto zerknąć w nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zobaczyć sobie, co się Wam tam pospełniało z tamtych przesłań, jak było. No i jeszcze grudzień jest na tapecie. A teraz dodatkowy przekaz o coś, co nie pytaliśmy, a co karty same chcą Ci powiedzieć na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę, pierwsza już wypadła. Ta się czepia, to niech idzie. Więc karty chcą powiedzieć, to nie jest tak, kotku, jak ty myślisz, ponieważ tak, zbyt mocno tkwisz w starych schematach. Zbyt dużo bierzesz obowiązków na siebie, na swoją głowę. Uciekasz w pracę bądź w jakieś rozmowy, treningi. Tymczasem i nie widzisz wyjścia z sytuacji. Tymczasem jest zostaw to, wyjdź, rusz się, zostaw przeszłość za sobą, tak? Pora dokonać wyboru. I tu mamy pentakle, a tu mamy kochanków, a tu mamy buławy. I te karty mówią o tym, że poświęć trochę czasu sobie. Kup coś sobie. Zorganizuj spotkanie. Postaw na uczucia, relacje, akceptację siebie. W tym roku możesz poznać miłość, która otworzy ci oczy, ale warunek: pożegnaj przeszłość. I jest karta maga, to ty kreujesz, jak ten rok będzie dla ciebie wyglądał. Tak naprawdę wszystko zależy od ciebie. Pięknie. Dobrze. To teraz dla tych z was, co wybrali jeden, czyli aniołka chłopca. Dodatkowe karty. I idziemy. Auć. Chodź no tutaj, maleństwo.
Klucze anielskie. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę. Pięknie. Przekaz tarota. Uczucie puka do twoich drzwi. Nie zamykuj się na to uczucie. Zachowaj je w tajemnicy. Kontempluj je, tak? Na początku nie mów o całym swoim życiu. Król Buław mówi o ogniu namiętności w tym uczuciu. Dla tych, co nie szukają uczucia, to są sprawy, które mogą wyjść, te, które były w sekrecie i trzeba będzie szybko działać, niekoniecznie uczuciowe, a dla innych dobre relacje międzyludzkie, gdzie ktoś może powierzać ci twój sekret. Tutaj wybierz sam dla siebie, kim jesteś, co jesteś. I tutaj zrewiduj swoje zobowiązania. Tak, nie, tak, nie, sam nie wiesz, co wybrać, a tutaj jest podpowiedź. Czy masz aż tak dużo na głowie, że masz niewielką swobodę ruchu? Określ, co naprawdę jest ważne i uprzejmie odrzuć resztę. Po drugiej stronie słowa nie istnieje wszechświat znaczących możliwości. W rzeczywistości każde nie tworzy miejsce na idealne tak. Twoja wolność jest bliżej niż myślisz. Idą do ciebie zmiany. Dokonaj tej zmiany. Zmień coś w wyglądzie, w życiu, tak? Zmień swój imidż po to, by odświeżyć siebie. Zaczynasz coś nowego, więc warto być kimś nowym. Akasza? Zakłócenia. Zwróć się ku ważnym sprawom i pozostań na nich skupiony. Za bardzo się rozpraszasz i tutaj właśnie jest taka podpowiedź. I jeszcze jedna karta. Studnia. Kiedyś się mówiło studnia spełniających życzeń. Więc pomyśl marzenie, życzenie, a ono się spełni. Ale studnia to też czerpanie wody, więc czerp wiedzę ze swojego wyższego ja, ze swojej intuicji, podświadomości. Słuchaj, co do ciebie mówią, a branki są raptusiewicze, nie dajcie się ponieść emocjom, tylko wsłuchajcie się w siebie. Moi kochani, to na tyle, jeśli chodzi o naszego aniołka chłopczyka. Dla tych, co wybrali aniołka dziewczynkę. Dla tych, co wybrali aniołka dziewczynkę. No to idziemy. Klucze anielskie. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Przekaz tarotowy.
Spójrz na sprawy z innego punktu widzenia. Nie daj się ponieść nerwom ani pokusom. Ktoś może cię na coś namawiać. Spójrz na to inaczej, z dystansu, tak? Pora na zmiany, ale takie zmiany pozytywne. Tutaj jest odejdź od osób, które cię do czegoś namawiają. Odejdź od osób, które wpływają źle na twoje samopoczucie. Zmień coś w swoim życiu. Skarbie, bądź świadomy swoich finansów. I co my tu mamy? Czy żyjesz ponad stan, unikasz sprawdzania salda swojego konta bankowego, robisz zakupy, by uśmierzyć negatywne uczucia lub ból? Być może nadszedł czas, aby uporządkować swoje relacje z pieniędzmi. Odrzuć lęk i wstyd przed swoimi finansami i już dziś weź odpowiedzialność za swoją przyszłość. Wszelkie niemądre decyzje, które podjąłeś w przeszłości, są już za tobą. W razie potrzeby szukaj wskazówek i miej pełny obraz swojego finansowego dobrobytu. Pamiętaj, że zaoszczędzone pieniądze to zarobione pieniądze. Uwolnij się z poczucia winy, a wtedy odnajdziesz swoje szczęście. Czyli wybacz sobie, tak? Akasza, przemoc. Własną pomyślność uczyń twoim najwyższym priorytetem. I karta taniec. Pozwól sobie cieszyć się życiem, bawić się życiem. Przyjmuj zaproszenia na imprezy. Baw się życiem. I dla tych, co wybrali aniołka Dzidziusia. Klucz anielski. Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. Przekaz tarotowy. Umiarkowanie, mag i siódemka pucharów. Dąż do umiarkowania w swoim życiu, czyli zachowania takiego, takiej równowagi życiowej. Masz ku temu możliwości, ponieważ to ty kreujesz swoje życie. One są złote, więc się tak błyszczą na czarnym tle i ciężko tu wyłapać. Dokonaj wyboru i realizuj stopniowo wszystko po kolei. Najpierw zacznij jedno i skończ, potem drugie i tak dalej. Nie rozpraszaj się na drobne.
Celebruj swoją miłość. Kiedy dbamy o ukochaną osobę, więź z nią się zacieśnia. Tworzymy głębsze poziomy zaufania, intymności i przyjaźni. Bardzo łatwo pójść na łatwiznę w związku i włączyć tempomat. Jednak zamiast tego związek należy urozmaicać, dodać mu pikanterii. Zrób coś wyjątkowego i spontanicznego. A jeśli obecnie szukasz swojej bratniej duszy, wybierz się na fajną randkę. Im będziesz szczęśliwszy i bardziej spójny z samym sobą, tym atrakcyjniejszy będziesz dla innych. Wpuść to do siebie. Drzewo, tak? Wypuść wszystko, co ciąży ci w sercu. Uzdrów się. Wypuść to na zewnątrz, tak? Tutaj ważne, żeby dokonać może medytacji uzdrawiającej, medytacji akceptacji, medytacji wybaczania. Może warto przeczytać książkę Radykalne Wybaczanie. To też dużo daje. Kroniki Akaszy. Archanioł Gabriel. Uwolnij ciemne myśli i uczucia. Poproś o oczyszczenie i poddaj się przemianie. I ostatnie. Księga. Wszystko w twoim życiu jest zapisane. Czytaj z ksiąg Akaszy, jeśli ma ktoś możliwość i umie to robić. A jeśli nie, to też zapisuj swoje myśli, zapisuj sny. Ale też pilnuj ksiąg rachunkowych. Ok. I to by było na tyle naszego czytania. Życzę Wam, niech ten rok będzie piękny, cudowny i życzę Wam nieba na ziemi.